Pierwsza zasada stosowania antykoncepcji. Nie zapomnij wziąć tabletki. Ale jeśli jednak coś takiego Ci się przytrafiło, to musisz wiedzieć, jak postępować. Cześć, nazywam się Agnieszka Soroko, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. Zacznijmy od tabletek antykoncepcyjnych jednoskładnikowych, które w większości przypadków zawierają substancję czynną dezogestrel i na tej substancji właśnie dzisiaj się skupimy. Jeśli pominięcie tabletki wynosi mniej niż 12 godzin, to należy taką tabletkę przyjąć natychmiast, a kolejną o stałej porze. Jeśli natomiast jest to więcej niż 12 godzin, to należy postąpić tak samo, a dodatkowo zabezpieczać się mechanicznie, czyli na przykład prezerwatywą przez kolejnych 7 dni. Przy tabletkach antykoncepcyjnych dwuskładnikowych sytuacja jest dużo bardziej złożona, ponieważ różne tabletki zawierają różne substancje czynne. I tak czasami pominięcie może wynosić na przykład 12 godzin bez konieczności dodatkowego zabezpieczania, a czasami mogą to być na przykład 24 godziny. I tak samo później, w zależności od substancji i od konkretnego leku, dalsze postępowanie zależy od tygodnia, a nawet od dnia cyklu. Co jest tutaj bardzo ważne, zawsze czytajcie ulotkę. W niej jest dokładnie napisane, jak postępować przy pominięciu tabletki. Teraz jeszcze ciekawa informacja na koniec. Tabletki placebo, które znajdują się w niektórych rodzajach antykoncepcji hormonalnej, nie zawierają substancji czynnych. W związku z tym ich pominięcie nie wpływa na ochronę przed ciążą. Jeśli chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrybowania i komentowania naszego kanału. A jeśli macie do nas jakieś swoje pytania, to zadawajcie je na Zapytaj Farmaceutę na GdziePoLek. Trzymajcie się zdrowo!